Ochotnicy Straży Pożarnej w Mątwicy zyskali wyjątkowy sprzęt. Z tej okazji zorganizowano okazałą strażacką uroczystość w gminie Nowogród. Druhowie zostali właścicielami jednego z nielicznych w jednostkach O S P w województwie podlaskim podnośnika hydraulicznego na podwoziu Volvo, zwanego potocznie drabiną, który został także poświęcony przez księży Remigiusza Krajewskiego i Radosława Świderka, kapelana strażaków.
Mieliśmy nawałnice takie, że na danym powiecie musieliśmy z innych powiatów ściągać, ściągać sprzęt, a tutaj teraz na taki powiat jak Łomża, to oprócz jednostki ratowniczo-gaśniczej wyposażonej w drabinę i podnośnik, taki też podnośnik będzie w O S P Mątwica, który będzie też zabezpieczał cały powiat łomżyński.
To rzadki samochód w ochotniczych strażach pożarnych, ale samochody te bywają. Różne zdarzenia stoją przed strażami. Te samochody również są potrzebne w usuwaniu różnego rodzaju zagrożeń, szczególnie w miejscowościach, gdzie występuje budownictwo wielopiętrowe. Życzę, żeby ten samochód dobrze służył i tutaj tej macierzystej jednostce, jak również tutaj okolicznemu terenowi, bo myślę, że jego dysponowanie będzie trochę szersze poza teren działania bezpośredniej jednostki. Myślę, że co najmniej na terenie gminy, a może też i miasta Łomży, jak zajdzie taka potrzeba. Więc myślę, że tutaj ten samochód będzie dobrze służył.
Honorowym współgospodarzem uroczystości był pochodzący z Mątwicy Jan Gradkowski, były komendant wojewódzki P S P, obecnie w kierownictwie wojewódzkich struktur Ochotniczych Straży Pożarnych. Ze wzruszeniem wspominał swoje chłopięce lata, które ukształtowały jego drogę życiową.
czternaście lat temu, gdy wracałem od Matki Boskiej Ostrobramskiej, jednostka została włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Dziś, po czternastu latach, możemy z dumą spojrzeć na dorobek strażaków ochotników z Mątwicy. Jako wychowanek czterdzieści pięć lat służby bezinteresownej, społecznej. Ta ziemia wyniosła dalej, żeby służyć nie tylko tu, ale służyć dla województwa, dla Polski. Dzisiaj, wręczając odznaczenia w imieniu pana starosty białostockiego, który ufundował te odznaczenia jako zasłużonych dla ratownictwa, szczególnie pana komendanta wojewódzkiego, dowódcę strategicznego województwa. To jest siła dywizji. Jedna jest brygada państwowa i brygady Ochotniczych Straży Pożarnych wsparte potężnym sprzętem przez rząd obecny. Chciałbym też nadmienić, że szacunek dla Straży Pożarnej jest wielki, bo tu obecny pan minister Dariusz Piontkowski, będąc marszałkiem województwa, uhonorował Straże Pożarne zasłużonym dla województwa podlaskiego numerami odznaczeń zero zero dwa zero zero trzy. To świadczy o tym, że strażak i państwowy, i ochotnik jest szanowany przez władzę. Dziękujemy, panie ministrze.
Trudno nie nadmienić o tych, którzy służyli. Ten podnośnik jest chlubą, bo jest to jeden z pierwszych w województwie, a są tam weterani, którzy nieliczni mieli w powiecie, w kraju drabinę Szczerbowskiego, na których odbywały się ćwiczenia. Jeden z wspaniałych pomysłów przedwojennego inżyniera Szczerbowskiego, drabina, aby ratować życie ludzi. Wychowany przez płot przy remizie, wiem, ile to kosztowało potu, trudu, tych ćwiczeń i dawny wóz konny, który służył, żeby nieść ratunek okolicznym miejscowościom. Dziś jednostki, panie ministrze, panie senatorze, panie komendancie, krajowego systemu to pierwsza liga w Rzeczypospolitej, ale inne jednostki też nie są gorsze. O sile tych jednostek świadczy sprzęt, ale przede wszystkim świadczą serca tych ludzi. Tych, którzy bezimiennie, bezinteresownie niosą ratunek, pomoc bliźniemu. To te silne ramiona i dłonie, one są pierwsze, aby nieść jako psycholog, jako ksiądz kapelan zarazem nieść pomoc nie tylko fizyczną, ale pomoc duchową dla osób poszkodowanych. Wiem, co to znaczy przy zdarzeniach masowych, gdzie siły i środki są, natomiast jest pewnego rodzaju jakaś bezmoc, jak mówili poprzednicy, ale mamy wśród nas kapelanów. Przepraszam za nieobecność kapelana, księdza prałata Dariusza Mateuszuka z tej ziemi, wnuka założyciela straży Łukasza Sadowskiego, ze względu na misję nie mógł być obecny. To ci ludzie, którzy byli przed nami, nasi dziadowie, ojcowie, tworzyli siłę i potęgę tej jednostki. To ja mogę dziękować, bo na pięćdziesięcioleciu jednostki, gdy zdawałem maturę, jeden ze strażaków powiedział: tego chłopaka będą wozić czarnowołgą. Prorocze to były słowa. Za te wychowanie, za ten dar, że ludzie ukształtowali sylwetkę. Sylwetkę, która po prostu może nieść, bo ktoś pyta, po co ja jeszcze tam jest, są młodsi. Te doświadczenie, te kontakty, tu z Krzysztofem Korzenieckim. Razem budowaliśmy ten trzeci garaż, oprócz jednostki innych urzędów w Komendzie Głównej w Warszawie. A więc po prostu siła i wsparcie dzięki komendantowi wojewódzkiemu jest wielka. Ale chciałbym dodać na zakończenie, że tak miło, radośnie jest odwiedzić, bo czternaście lat temu płakałem ja i płakała wieś. Ciężko jest wracać Na własne podwórko, do swoich, do tych, których już nie ma. A odeszło wspaniałych wielu z naszych szeregów strażackich. To jednostka, która zajmowała w powiecie, w województwie białostockim pierwsze miejsce. Wygrywała samochody, wozy konne, bo takie były nagrody. Chwała tym, cześć i pamięć. Honor musicie wy przejąć i drużyna młodzieżowa. Dziękuję. Drogi druhu prezesie, gdzież jest prezes, co tłumy wyprawia? Czy dzieli ich odwagę, czy sam kiedyś nadstawia? Dziękuję. Druhu prezesie, święty zdrowia nie wczuwa. Za rok będzie troszkę inny.
Jak mówił obecny na uroczystości Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego, świadomość, że środki, jakie przekazuje Sejmik Województwa, pozwalają zaspokajać ważne potrzeby, uspokaja, bo ochotnicy znają je najlepiej. Wspólnota, jaką tworzy lokalna społeczność i strażacy ochotnicy, zasługuje na wsparcie, dlatego władze województwa są do dyspozycji.
Chcę powiedzieć w imieniu również radnego Piotra Modzelewskiego, że bardzo Wam gratulujemy tego pięknego samochodu, który będzie służył. Zapamiętałem, służył człowiekowi. Zapamiętałem wspaniałe słowa pana burmistrza, który powiedział, jeżeli nie ma sprzętu, jeżeli nie ma narzędzi, ta bezsilność człowieka jest bardzo boląca, która boli i, i ta niemoc sprawia, że potrzebny jest sprzęt. Dzisiaj macie wspaniały sprzęt, myślę, że będzie służył nie tylko O S P Mątwica, ale całemu powiatowi najbliższemu, a jak trzeba, to i dalej, bo ratujecie mienie i życie ludzi tam, gdzie was wołają, jesteście na każde zawołanie. Za tą służbę bardzo serdecznie Wam dziękuję w imieniu Zarządu Województwa, w imieniu Sejmiku.
Burmistrz Nowogrodu, który bierze udział w akcjach strażaków ochotników, doskonale rozumie to uczucie bezsilności, kiedy nie można szybko pomóc, bo zagrożenie powstało na przykład na wyższych piętrach budynku. Nowy sprzęt sprawdzi się również przy niepewnej pogodzie oraz gwałtownych załamaniach, których efektem są na przykład połamane drzewa.
Jestem przekonany, że gmina Nowogród jest takim dosyć ważnym miejscem, gdzie właśnie będzie takim dodatkowym zabezpieczeniem całego powiatu łomżyńskiego, ale również i miasta. Na, na dzień dzisiejszy miasto, miasto jest jakby zabezpieczone poprzez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w drabinę, w podnośnik. Natomiast dostrzegamy przy dużej ilości nawałnic, które w chwili obecnej niestety przechodzą przez region, że jednak taki sprzęt również jest potrzebny. I dla mnie jest bardzo ważne to, aby taki sprzęt docierał właśnie w pierwszej kolejności na teren mojej gminy, gminy Nowogród. Dlatego bardzo się cieszę, choćby, choćby dlatego, że sam mam okazję brać udział czasami w akcjach.
Gdzie bez takiego sprzętu niestety nie zawsze można pomóc naszym mieszkańcom czy ogólnie społeczeństwu.
Opinię burmistrza Nowogrodu potwierdził prezes Ochotniczej Straży Pożarnej Mątwica Adam Zaczek.
Dziękujemy, że ten sprzęt mógł do nas trafić. Przyda się w sytuacjach, tak jak tutaj wcześniej było wspominane, sytuacje związane z wichurami. Teraz te pogody są nieprzewidywalne, tak jak dzisiaj nawet widzimy, jest tak niby ładnie, ale jakby coś się w powietrzu kręciło, w związku z tym czy jakieś konary drzew, czy zerwane dachy, to będzie nam szybciej i łatwiej będziemy mogli skutecznie usuwać te, te, te zagrożenia miejscowe.
Odświętnymi elementami uroczystości w Mątwicy, których gośćmi byli również starosta łomżyński Lech Szabłowski czy kapitan Jacek Bargielski, komendant miejski P S P w Łomży, było wręczenie odznak zasłużony dla ratownictwa. Złotą otrzymała Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Białymstoku, srebrne Komenda Miejska P S P w Łomży i jednostka O S P w Mątwicy, a brązową Urząd Miejski w Nowogrodzie. Wręczali je wicemarszałek Marek Olbryś i Jan Gradkowski. Burmistrz Grzegorz Pałka wręczył kilku gościom drewniane rzeźby świętego Floriana, dzieła lokalnego twórcy w wersji kolorowej lub monochromatycznej. Otrzymali je wiceminister Dariusz Piontkowski, komendant Sebastian Zdanowicz, senator Marek Komorowski, wicemarszałek Marek Olbryś i radny Piotr Modzelewski. Na terenie gminy Nowogród działa siedem ochotniczych straży pożarnych w Chmielewie, Kupninie, Jankowie, Skarbowie, Grądach, Nowogrodzie, Sławcu i Mątwicy.